Siemano moi drodzy, yy, witam was w następnym, w kolejnym odcinku z serii Polski Rolnik, a w tym odcinku yy, Miki kończy żniwa yy, bizonem.
Siema.
No, przywitaj się z widzami, on tutaj te ostatnie pole za gospodarstwem robi. Yy, a my zajmiemy się w sumie yy, prasowaniem słomy. Więc...
Prasowanie.
No, no bo miałem wyrzucać obornik, ale w sumie jest przecież jeszcze słoma na polach, więc ja sobie pojadę poprasować. Jeszcze.
No dobra.
A ty tam sobie koś.
No, minęły widzowie dwa dni
No.
od tamtego odcinka.
Potem jeszcze
Eee, jeśli chodzi o zmiany u mnie, no to wizualnie z zewnątrz się nic nie zmieniło. Eee, no a w środku to tak, skończyłem już układać podłogę, mam w stu procentach zrobioną. Eee, stolarz przyszedł i
zrobił schody.
e, zrobił schody. Eee, zacząłem malować ściany. Listwy jeszcze nie będę przykręcał, no bo nie ma to żadnego sensu, póki ściany nie są pomalowane, więc teraz jestem na etapie malowania. Od tego stolarza jeszcze tam zamówiłem meble do kuchni wczoraj.
Tutaj. No. No mów, mów. Ja tam zaraz powiem dla widzów.
No i chyba tyle się zmieniło. Teraz jestem już na etapie malowania ścian. I jeśli chodzi o tego stolarza, to kiedy on tam, ja ci mówiłem, ja już zapomniałem, kiedy on ma przyjechać z tymi meblami do kuchni?
Za tydzień tam chyba?
I całą zabudową? No, to za tydzień, czy tam za dwa.
No, no tam coś yy, za, za tydzień albo za dwa tam mi mówiłeś, ale ja nie pamiętam dokładnie.
Tam trochę więcej zejdzie. No ja też już zapomniałem. Mam zapisane to. Także tak to właśnie wygląda.
No, ja w tamtym odcinku mówiłem wam, że zajmiemy się wywozem tego. Yy, obornika na pola i rozlewaniem gnojowicy, ale przecież ja zapomniałem, że mamy słomę na polach i nie wywalę obornika na słomę. Tylko no, poświęcimy na to inny film. Na rozrzucanie w tym odcinku zajmiemy się prasowaniem. Przynajmniej sześćdziesiątka się z prasą nie męczy, ale to masakra.
Ona ze wszystkim się męczy, ale z prasą na razie się nie męczy. Ale chyba może dlatego, że jestem na płaskim terenie, ale mam nadzieję, że na, że pod górkę też się nie będzie męczyć.
A, i jeszcze wczoraj sobie zamówiłem, ty nawet tobie nie mówiłem, zamówiłem, bo tam mam wszystkie kable już powyciągane, zamówiłem ten, zamówiłem, co ja zamówiłem? Wszystkie kontakty, gniazdka,
A, no.
włączniki świateł i tak dalej. Jeszcze oświetlenie dzisiaj siądę, zamówię. Łazienka ma niedługo przyjechać. Płytki też zamówiłem. Pozamawiałem całą łazienkę tak naprawdę bez oświetlenia.
No.
To trzeba będzie robić. No i zaraz się umebluję i się przeprowadzę.
No, ale ile? Za miesiąc będzie gotowe już pewnie wszystko.
Tak, tam podwórko może jeszcze nie, ale...
No, podwórko to jeszcze... Dzisiaj pewnie będziemy jeszcze... No, a w sumie...
Meble kupić z Ikei.
No, a w sumie...
To je, za jednym zamachem przyjedzie do mnie pewnie ciężarowa i wiesz, przyjedzie wszystko od A do Z. No tak, jeszcze do kuchni trzeba kupić rzeczy, te wszystkie akcesoria, ale to wiesz, to już tam.
Tak, tak.
Na razie to
No, nie wiem, powie...
malowanie, listwy, łazienka i, i tak dalej.
Powiesz teraz... No, a powiesz dla widza, co będziemy potem robić, czy to niespodzianka?
Co? Mogę powiedzieć, no bo widzowie, wczoraj wymierzyliśmy z Wiktorem, że gdzie będą, gdzie będzie paśnik i poidło dla koni, no nie?
No tak.
I wyszło, tak wymierzyliśmy fajnie, żeby to jakoś pasowało i to będzie przy tej drodze, którą ja tam mam. Zaraz tam pójdę i wam pokażę, jak to... <laughs> Ja wam pokażę. Później zobaczycie. Yy, przy drodze i właśnie tam są drzewa w tym miejscu. I tam już jedno wyciąłem, pociąłem. Zostały takie dwa. Yy, I trzeba, już skończyłem żniwa, więc zaraz tam pójdę, będę je dalej. No, wytnę te dwa drzewka.
Ja sobie zdję...
Trzeba będzie tam te krzaki, wszystkie pnie, co zostały, wykarczować.
Sobie zrobię.
Łąka to mi, łąka, jeszcze łąka nie jest, ale ten nieużytek tam tak mi zarósł, że po prostu aż wejść się nie da. A to zobaczycie zaraz, ja na razie sobie odstawię tego bizona i idę do tego. Idę tam ciąć. Wezmę golfa z, z przyczepką, to To będę ładował to na przyczepkę od razu. No później ty przyjdziesz i pokażesz, no nie?
No ja, ja już ostatni przejazd robię na, jed-, na tym polu. A ty przy nim nie byłeś, jak kosiłem je, bo kurier tam u ciebie był wtedy.
No.
Tam w poprzednim odcinku to było.
No wiesz, tu listwy, to to, to duży ładunek, to wiesz. Trochę mi to zajęło to.
Mhm. No i dobra, jedno pole mam skończone, jadę teraz sobie na drugie. Ci jak idzie z tym? O, dzięki, puszczasz mnie. Jak idzie ci z tym? Z, ze żniwami?
Z czym? No mówię, no ja skończyłem, ja już bizona odstawiam idę tylko drzewa ścinać.
A, już skończyłeś, tak? Dobra. To ja tu poprasuję. Yy, nie będę wam w sumie wszystkiego pokazywać.
No dobra.
Pokażę wam tutaj jeszcze chwilę, jak robię na tym polu. Więc potem po prostu zrobię cięcie i...
A ja wsiadam do golfa, podczepiam przyczepkę i jadę tam pod drzewo. Pasy mam w bagażniku? Mam. To się zapnie, bo trochę tego drzewa. A właśnie, ty mi musisz powiedzieć, gdzie tu jest ten. Czy tu jest jakiś tartak, żeby sprzedać o takie drewno, wiesz, wycięte świeżo?
Słuchaj, nie wiem, bo nigdy nie sprzedawałem, nie tego, nie sprzedawałem drewna po tartaku. Yy, więc w sumie, więc w sumie to nie wiem. Ale to tam, mi się wydaje, że tam po drugiej, po drugiej stronie wsi tam jest jakiś mniejszy tartak. No raczej takiego dużego nie ma.
No, chyba, że chyba, że ty chcesz na opał.
Co?
Chyba, że ty chcesz na opał.
Nie, ja nie potrzebuję.
Tylko, że wiesz, to będzie schnąć z dwa lata.
Ja tam mam w tym. W, w stodole mam całą ścianę.
A wiecie, ja to już nawet bym to spalił, ale to już będzie się jarać, kopcić.
No, no ja mam w stodole wyłożone tamte.
Trochę powiedzieć, na tartak jeszcze się zarobi trochę i będzie dobrze.
No.
To tylko tyle będzie z tej wycinki, ja tu nic więcej nie będę wycinał na tej działce.
Gdzieś tu jeszcze jedno jest gdzieś? Nie ma. Czyli co, to drzewo trzeba położyć i to. Jeszcze roboty będzie z piłą.
Dobra widzowie, ja tu sobie sprasuję już to y, poza nagraniem. Y, widzimy się w sumie zaraz u, mi, u Mikiego na wycince, więc do zobaczenia, za, do zobaczenia. No i dobra widzowie, y, ja już skończyłem prasować, jadę sobie do Mikiego. Y, tutaj zaraz w sumie wam pokażemy, jakie on tutaj sprzęty wypożyczył.
Tak, widzowie, wypożyczyłem sprzęty do... No to zaraz pójdziemy. Pomóż mi tu jeszcze załadować, co tutaj leżą.
No. Dobra, ja tu odstawię sobie rower, nie wiem, gdzieś o tutaj, żeby nie blokował przejazdu i... O. Dobra, gdzie ty masz tutaj, gdzie ty masz tutaj to drewno?
Tu jeszcze są dwie gałązki.
A, tutaj, dobra.
Tu jeszcze jedno drzewo, widzowie, zostało i to wszystko wykarczować. Wypożyczyłem do tego specjalny sprzęt, żeby to fajnie, gładko poszło.
A dzisiaj będziemy karczować, czy tylko wytniemy to?
Um,
Poczekaj, to ja tu...
wytniemy i, pie i te trzy pieńki wykarczymy.
Dobra, a mo mogę już ciąć?
To nie wysoko, wysoko.
Mogę już ten?
Ja wiesz, to poutnę.
Ja już uciąłem.
Chodzi o to, że wysoko, to później będzie ciężko znaleźć. Poczekaj. Dawaj, tu przeturlamy trochę.
O.
O, to jest gigantyczne. Teraz te małe gałązki poobcinajmy.
No czekaj. No, dobra, to ja tutaj obecnie.
Nie gałęzie całe, tylko gałązki.
Ja tam, ja tam mam sikierkę, to tam ten.
Gałązki najpierw, nie całe gałęzie, mówię coś.
A te małe gałązki takie.
Bo tu się... No.
A ja ich nie mogę obciąć w ogóle nawet chyba.
No poczekaj, to nie tnij na razie tego drzewa.
No, żeś tak wy, wy tego, że... Dobra. To ja już to załaduję na przyczepkę.
To ładuj tamte te takie to i tak, na raz to wezmę?
Nie, raczej nie.
Czekaj, ja to weź te małe, a ja ten duży pień, co tutaj jest, to ja go już przetnę, dobra?
Mhm. No tutaj jeszcze to, tą gałązkę. Obecnie.
Weź o tą. I ja go tutaj ładnie już.
Dobra. Ale to ten, to może najpierw jedź odłóż tą tam. To...
No to dobra. To siadaj na przyczepkę, pojedziesz ze mną. Weź mnie pokieruj najlepiej.
No ja nie wiem, gdzie to jest, to weź sprawdź na mapie, bo ja nie mam przy sobie telefonu. Poczekaj, bo tą gałąź muszę ułożyć. Weź zobacz, czy na mapie jest gdzieś tutaj tartak, bo ja...
O, dobra, poczekaj. To pojedziemy sobie prosto polną. Tutaj koło takiego... Dobra.
Zapi- zapinaj pasami.
Siadaj na przyczepkę i jedziemy.
Dobra.
Przyjedziemy jeszcze po tamte. Tu
Ostrożnie.
się zakop... O, dobra. Tutaj widzowie sobie postawiłem to już dawno. Powbijaliśmy słupki betonowe i ogrodziliśmy tym
No to to już jeszcze yy, przed, sia- przed sianokosami nawet wam nie pokazywaliśmy chyba.
łańcuchem kolczym.
No, te pole mi tylko zostało do prasowania.
Pewnie i tak to grodził tym łańcuchem, ale to
No. Te po...
tam w garażu go mam.
No, więc tutaj tylko nam zostało te pole do prasowania, ale Miki mnie zawołał, bo potrzebował pomocy i ten. No i dobra, widzowie. Yy, zapchała mi się karta pamięci w kamerce, musiałem opróżnić i w ogóle. Yy, więc my już dojechaliśmy, nie, już nie zaczynałem nagrywać tak w drodze.
Tak się zastanawiam, gdzie tu ten, gdzie tu mamy podjechać. O tutaj.
To nie wiem, gdzie, gdzie tam.
To ja tam pójdę do gościa pogadam.
No i dobra, widzowie, my już wywieźliśmy drewno, a ty teraz, Miki, powiedz, co ty tutaj wypożyczyłeś.
Wypożyczyłem Fenda z y, karczerem do pni. Takiego leśnego. Jeszcze obok stoi niebieski do, no do przyszłej łąki, żeby to wszystko te chaszcze, co tam są, wymulczować, wykosić, wy, tak jakby tą ziemię trochę zruszyć.
Mhm. No.
Taki porządniejszy sprzęt, żeby to jakoś tam się...
No, ale ładnie, ale ładnie się prezentują takie maszynki nowiutkie.
No.
Dzisiaj wieczorem, tak jak mówiłem, tam o osiemnastej ma ten gościu przyjechać, a nie mówiłem tak. Dzisiaj o osiemnastej ma przyjechać, ma przyjechać.
E! Mój rower! Mój rower rozjechałeś!
Nie zauważyłem go.
No i na złom. No i super. Weź cofnij jakoś.
Sorry. Ja go w ogóle nie za...
No. O Boże, taki dobry rower. Stary jeszcze po dziadku.
Rzuć go na przyczepkę od razu. Ja ci kupię nowy. <laughs> Już od razu na przyczepkę. No sorry, no.
Koła, koła pogięte, wszystko rama. Oj Boże.
Rzuć go na przyczepkę, ja go wywiozę i ci kupię nowy.
Dobra, toż to złom.
Yy, wracając do tematu, jutro, yy, dzisiaj wieczorem o osiemnastej jeszcze ma przyjechać pan yy, i za założyć, tak jak z Wiktorem tutaj wymierzyliśmy w tym miejscu, czekaj, yy, paśnik i poidło dla koni.
Odpalaj tutaj normalnie, jedź przez te krzuny wszystkie.
Nie da się jechać.
Tutaj jest ten pień.
Mhm. Wypożyczyłem ten sprzęt, to się jeszcze tam poza odcinkiem tutaj przyjdziemy. Trzeba będzie wykarczować.
No, no źle, źle podjechałeś, tutaj jest ten.
Dobra, poczekaj najpierw tego też może.
O. Serio się jechać nie da?
No nie da się, nie wiem, blokadę ma. Też trochę w szoku jest. Zapuszczonym się nie da, jak już...
A może tam, a może tam musisz wajchą go ten.
Nie, o!
Taką, bo tam powinna być taka wajcha do tego. Żeby go opuszczać i ten.
Nie, ale to jest tylko do tego.
A.
Dobra, to tam najważniejsze to nie.
To co, to wszystko już tutaj?
Tamtym się zrobi.
Wszystko już?
Tak, wiesz co, jeszcze przejedziemy tym niebieskim o w tym miejscu.
No dobra.
To chodź mi tam to poodczepiasz.
No, przez, przez gruz.
Czekaj, wjedziemy w górkę. Odczep go tutaj.
Pod drzwiami zostawił.
Czy później go przestawię, ale to tak nie ma mniejszego znaczenia teraz.
Landstad.
I tak jest. Niech na razie. Niech se stoi tak jak chcesz. Chociaż i tak go będę przestawiał, bo czekaj, bo golfem przywiozę pewnie jakieś rzeczy i...
Mhm. O, takiego Fenda to bym chciał na takim gospodarstwie. Ale to tylko marzenie.
No to jest ten mniej, to jest, ojej, ojej, to jest ten mniejszy.
No wiem, wiem. Ile on ma koni w ogóle?
sto czterdzieści parę chyba.
O.
Wiem, że sto czterdzieści ileś, ale ile dokładnie to nie wiem. Znajomy mi polecił takiego, co, co wypożycza takie sprzęty i jak to idzie? No, no, z grubsza, no nie?
No, no to te krzaczki tylko te.
To zaraz, bo one przez to przelatują, to zaraz...
No.
Bo ja po, ją wziąłem po to, tamtym większym byśmy przejechali przez te krzaki wszystkie.
Mhm.
E, bo to jest ogólnie do tego, przy, do przyszłej łąki. Zobacz, jak to ładnie z ziemią sobie radzi.
No tak, no to ładnie wszystkie chwasty mieli i ten.
A ja myślałem, że to będzie dało jeździć, no nie?
No, no, no. Tą tra...
No jest jakaś budowa założona i nie wiem, o co chodzi. Dobra, to zaraz się weźmie szpadle, łopaty, zaraz to się przekopie i będzie dobrze.
No. Dobra widzowie, to w przyszłym, w przyszłym odcinku zajmiemy się...
Tak, i w przyszłym odcinku widzowie zobaczycie, jak już będzie wyglądał paśnik z poidłem dla koni.
Tak, i będziemy tutaj e, ogarniać tą e, łączkę, znaczy no, to te wszystkie chwasty i zasiejemy trawkę.
Jak już będzie mniej więcej wyglądał. No tak, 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 tak.
W żadnych prawdopodobnie prac polowych nie będzie, a jeżeli, o, a jeżeli chodzi o ten odcinek, to to by było na tyle. Jeżeli się podobało, to strzelcie.
Dokładnie. My sobie tutaj jeszcze bierzemy teraz szpadle i sobie tutaj przygotujemy dla tego pana, co ma dzisiaj przyjechać, to zakotwić te dwie rzeczy.
No. No. Więc jeżeli się podobało, to strzelcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Cześć i na razie!